Aloha! Cześć kochani. Końcowe odliczanie, kochani, bo już za chwilę cały Poznań ukulele. Tutaj u nas w Poznaniu trzeci, piątego czerwca. Warsztaty, koncerty, muzyka, taniec, zabawa, śpiewanie. Wszystko za darmo. Warto przyjść, trzeba przyjść, kochani. Trzeciego zaczynamy w klubie festiwalowym w Muchos, tutaj też kończymy, a czwarty, piątego czerwca na dziedzińcu Urzędu Miasta. Będzie się to wszystko działo. Przychodźcie od południa mniej więcej do wieczora, wszystko za darmo. Można przyjść również za darmo, ukulele sobie tam pożyczyć, żeby popróbować swoich sił. Ale polecam posłuchać, pooglądać wykonawców, pobawić się z nimi, będzie naprawdę fantastycznie. Senioruki będą, ukulelowe łajery. Nie zdążę wszystkich wymienić, są wszystkie informacje na Facebooku, na naszych social mediach, cały Poznań Ukulele, znajdźcie nas. A serdecznie też zapraszam w sobotę specjalnie, czwartego wieczorem o dwudziestej pierwszej koncert na dziedzińcu Urzędu Miasta, P P N O U i goście specjalni Gaba Kulka i Tomek Makowiecki. Możecie przyjść i z nami sobie pośpiewać, pograć. Cały Poznań, ukulele, cały Poznań, ukulele, cały Poznań, ukulele. Mahalo, do zobaczenia tej.